Dzień dobry, witam Cię widzu. Jak widzisz na załączonym obrazku jest ciemno, pełno ludzi, a to może oznaczać tylko jedno. Dokładnie, byliśmy na zawodach. Byliśmy na zawodach organizowanych przez wędkarską rodzinkę i jak widzicie, w danym momencie rozgrywa się na obrazku typowe przedzawodowe pierdolamento, którego Wam oszczędzę słuchać. I przejdziemy od razu do akcji, a akcja rozgrywała się od momentu, kiedy tak jak teraz widzicie, Maciej udał się na losowanie swojego stanowiska.
Daj Boże dobrze, daj Boże dobrze.
Oby do piętnastu. Jupiter. Oby do piętnastu, bo nie ma wózka.
czternaście.
czternaście.
Zajebiście? A gdzie to jest?
No, Kasper ostatnio miał, miał czternaście tam. Drugie miejsce miał. Jakub Kwieć.
Powtórzę sukces. Dzisiaj powtórzę sukces. Kurwa, nie mów mi tak. <laughs>
No i jak sami słyszeliście, to są zawody, to są emocje, to są podgryzki słowne, to są, to jest próbowanie stłamszenia przeciwnika, doprowadzenia jego morali do, do, do zgniecenia jego psychiki i sprawienia, że wymanifestuje sobie to, że ryby nie będą brać, ale nie ze mną takie numery. Ja przyszedłem tam z mindsetem zwycięzcy i powiedziałem, że przychodzę tam po to, żeby wygrać potężny kosz od Nitro za dwa tysiące złotych. I z takim mindsetem też właśnie przy... O, zacząłem se podnęcać tutaj moją miejscówkę, tak? No i jak widać na załączonym obrazku, tutaj w tym momencie udaję, że wiem co robię. Wybrałem sobie jakiś ciemny pelecik, zacząłem sobie nim strzelać do mie- w miejscówkę niedaleko położoną od brzegu. Jako że łowiłem na dwie wędeczki, to obrałem strategię, że jedną wędeczką będę sobie łowił na blisko, a drugą wędeczką zaś z kolei będę sobie łowił na daleko. I obydwie oczywiście wędeczki były uzbrojone w podajnik Method Feeder, czyli łowiliśmy sobie stricte na pelecik i kuleczkę. Gdy pogoda się już rozjaśniła, jak widać na załączonym obrazku, przystąpiłem do zwykłych modłów, tak? Zacząłem się już po prostu modlić, bo była godzina chyba, nie wiem, coś koło dziewiątej, dziesiątej. Tak czy inaczej, parę godzinek już byśmy tam poszpącili. No i nic. Chłopy obok mają rybę, a ja nic. Zresztą zaraz usłyszycie moją frustrację.
Minęło pierwsze półtorej godziny. Na łowisku w sektorze zameldowały się póki co trzy ryby. U mnie żadna. Ale to nic, bo dalej jesteśmy dobrej myśli, dalej jest mindset zwycięzcy. I chociaż morale są nisko, to nie upadły najniżej. Także wędkarstwo to przede wszystkim cierpliwość. To przede wszystkim patrzenie na szczytówkę, która teraz właśnie drga. Nie wiem, czy będzie widać, ale coś tam dyga.
I no i co? Nie łamiemy się, dopiero jest początek dnia, godzina dziewiąta trzydzieści, a łowimy do czternastej, także jeszcze są szanse. Jeszcze wszystko może się wydarzyć.
W międzyczasie oczywiście trzeba było podziękować Tomaszowi z Wędkarskiej Rodzinki, który zaprosił mnie na to wydarzenie, bez którego by mnie tam nie było, dlatego w ramach podziękowań skleiliśmy piąteczkę. No i zabrałem się dalej za łowienie ryb.
Ja się nie chwalę, a ja
Robisz switch i jest dzicz. Ty byś mogła robić taki content.
nie mam.
Proste, kurwa, no masz statyw, on odkąd go <laughs> wzięłaś ode mnie, to go nigdy...
Ale nie mam miksera, wiesz? Nawet teraz już nawet nie mam miksera.
A, dobra, kurwa, ty...
Ale ja nie mam nawet takiego ręcznego, mi się przecież rozwalił.
Ty jak Pawełek, kurwa, nie pojadę na ryby, bo muszę jeszcze podbierak, muszę jeszcze kołysko i...
Ale słyszysz, co ja mówię do ciebie? Ja nie mam nawet takiego ręcznego, przecież on się połamał.
No.
To co ja, ubiję pi- pianę teraz? Jak?
No nie, kurwa, ręką. Ręcą.
Możesz ciasto wymierzyć, ale pianki nie wymierzę.
Powiem ci tak, to ty stawiasz sobie granice i mury, które uważasz, że są nie do przeskoczenia.
Nie, to ty stawiasz, bo miałeś już dawno kupić ten robot.
Ja powiem ci tak, jakby się kurwa nie zastanawiała nad kolorem przez pół roku, to
Ale właśnie ja... A właśnie, ja chciałam...
Z braku laku, na kompletnym bezrybiu, jako że nic nie brało, siata była pusta, a ja byłem coraz bardziej sfrustrowany, że nic nie bierze.
dwieście, dwieście pięćdziesiąt.
Myśliłem sobie genialny plan na podbicie swojego rekordu, a wyglądał on właśnie tak.
No i będę sobie takie kurwa śledzie do, do rekordu wrzucał. No. Kurwa, jak nic nie bierze, to na i bezrybiu śledź dobry. Zobacz, kurwa. <laughs> Ja będę krzyczał, waga!
Tylko przynieście tą stołową.
<laughs> Wrzucę normalnie do siaty, będzie kurwa jako... <laughs> Będzie jako dodatek, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Trzygodzinny update, siedzimy już dobre trzy godziny. Jest godzina dziesiąta czterdzieści siedem, a ryb jak nie było, tak nie ma, ale wszędzie jest cisza jak makiem zasiał, nic się kompletnie nie dzieje, kompletnie nic. W sektorze to chyba mamy najwięcej ryb, bo tutaj tylko trzy osoby złowiły do tej pory z około trzydziestu. Także no nie rozpieszcza ten dzień, nie rozpieszcza. Ciężko będzie tutaj rywalizować, liczy się każda ryba i co? No i zobaczymy, co będzie dalej, bo póki co uuu, uuu, czarno to widzę. Czarno to widzę, ale się nie poddajemy. Tak, mindset zwycięzcy jest od samego początku, także siła. I zobaczymy, co z tego będzie. Póki co nawet mnie kurwa nie dygło.
Nawet mnie nie dygło. Naprawdę. Także co? Cierpliwość. Wędkarstwo uczy cierpliwości. Zobaczymy, co będzie dalej. A teraz następuje taste test kolbaski, którą dostaliśmy. Chuj, że nie ma ryb. Przynajmniej jest kolbasa. Sprawdźmy. Mm. Mhm. Mhm. Konsystencją troszkę żelka, ale dobra. O kurwa, by uciekła mi, Jezu. Ale dobra, bo spieczona. Mm.
Nuda brała górę, frustracji było co niemiara, a czas na złowienie jakiejkolwiek ryby uciekał niczym pendolino do Wrocławia. Także nic się nie zmieniło przez tyle czasu, nic. Jedynie piękne widoki, ładna pogoda i przejrzysta woda. To było jedyne, na co mogłem tego dnia liczyć.
No dawaj, dawaj, kurwa, no tam Scooby, Scooby, pierdolnij w końcu, zabierz kija, wyrwij, na środek jeziora porwij, kurwa, zrób coś. Raport. Godzina dwunasta dwadzieścia pięć. Nie wiem, czy będzie widać. Jest pizda. A przynajmniej pizdy ciąg dalszy. Ryb jak nie było, tak nie ma. Na łowisku ryb jest złowionych tyle, co... No, myślę, że w dziesięciu by się chyba zamknął licznik. Oczywiście licząc wszystkich w koło, więc jest, jest naprawdę słabo. No, chociaż słońce świeci, cieszą się dzieci, jest pięknie, piękna pogoda. Wiatr nie wieje. Niby wszystko dopisuje, tylko nie ryby. Póki co naliczyłem pięć obcierek, z czego nieznacznych. Podejrzewam, że to były obcierki jesiotrowe. Słucham? I jedna maleńka rybka. Nie no, więcej mam maleńkich rybek. Na rybku sobie nazbierałem do siatki w akcie desperacji, żeby... Bo chociaż kurwa jakaś ryba była w siatce. Więc jak nie wygram na ilość, na, na ciężkość, to nałowię sobie jeszcze na rybku i wygram na ilość. Więc może oczekuję jakąś chociaż nagrodę pocieszenia zdobędę. Także walczymy dalej. Zostały trzy godzinki, niecałe. No i zobaczymy, co to będzie. No, zapowiada się bardzo kurwa słabo, ale jestem słe w tych okular- okularkach. Mega, mega słe. Co o nich myślicie? Napiszcie w komentarzu. Jak nie chcą brać duże ryby, to ich kurwa weźmiemy, zrobimy ich na ilość. Zrobimy ich na ilość.
Zobacz, ile kurwa rybku. Jak nie chcą na grubość, to pójdą na ilość, kurwa. Ale mam śledzia.
Tak więc na szybko podsumowując, dzień skończył się tak, że prawie nikt nic nie złowił. Ryb na całe łowisko było mniej niż zawodników, którzy brali udział w tamtym dniu. Była straszna pizda, nic się nie działo, no ale cóż, czasami takie dni właśnie mają miejsce, nawet w wannie z rybami. Dlategoż trzeba było kończyć, waść i wstydu oszczędzić.
Zaczniemy od tych, którzy bawili się najlepiej, o tak. Paweł Kłosiński. Zapraszamy. To jest y, medal. No, może, może nie, może nie nakładaj tych medali, bo nie to dawaj, dawaj do ręki po prostu. Maciej Rogulski. Zapraszamy.
Niesławnie, niesławnie, no.
Bardzo dobrze ci poszło.
Głośniej, głośniej, głośniej.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Rogulski ton!
Było mi najprzyjemniej nie złowić żadnej ryby. A więc tak, podsumowując cały wyjazd, przegrałem. Nie nałowiłem się w ogóle, ale bywają też takie dni, bywają też takie dni na łowiskach. Co prawda w wannie z rybami nie złowić żadnej ryby, a był to jeden pierwszy w moim życiu taki dzień, kiedy w wannie z rybami nie złowiłem żadnej ryby. To jest trochę wstyd, ale przełknąłem, jak się mówi, go, gorycz goryczy?
Gorycz, por gorycz porażki.
Gorycz, nie, jakiś gorycz, gorycz goryczy?
No tak się mówi.
Gorycz porażki?
Gorycz porażki.
Okej, no, przełknąłem gorycz porażki. I no i co? Wracamy z medalem, ale to nie jest koniec, ja się tak łatwo nie poddaję i na następnych zawodach, na jakich będę miał przyjemność uczestniczyć, wygramy coś, kurwa, wygramy, bo mindset zwycięzcy pozostaje zawsze do końca. Urodziłem się wojownikiem i wojownikiem umrę, dlatego na razie tylko medal pocieszenia, ale następnym razem wrócę silniejszy. Także spodziewajcie się kolejnych filmów tego typu z zawodów. A ja się z wami żegnam i dziękuję, że oglądaliście. Jeżeli dotrwaliście do końca, to pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, jak wam się podobało. Czy chuj mi w dupę, czy jestem dobrym wędkarzem, czy, czy jestem zwykłą fają. I zostawcie łapkę oczywiście i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie obserwujecie, bo miło by mi było. Także to tyle z mojej strony i trzymajcie się. Yo!